Dwa fotele i kanapa, lampa pod sufitem świeci, a w fotelu siedzi tata i do szkoły wiezie dzieci.
Tej myszy nikt się nie boi, gdy przy komputerze stoi. Ta mysz przed nami nie zmyka, daje się głaskać i klika.
W białej skrzyni wieczna zima, więc się w niej jedzenie trzyma. Drzwi otworzyć do niej łatwo, uchyl je, rozbłyśnie światło.
Gdy się włączy zegar z dźwiękiem, ty go witasz smętnym jękiem, bo on zaczął koncert ten, by ci nagle przerwać sen.
Fotografujesz, muzyki słuchasz, nowych gier szukasz, wysyłasz teksty, kumpli zabawiasz i czasem przez nią jeszcze rozmawiasz.
Znasz pigułki kolorowe? Mieszka w nich podobno zdrowie. Dzieci ich nie jedzą same. Spytaj tatę albo mamę. Śmiesznie z tymi pigułkami. Mają nazwy z literkami.